Dobra. I spróbujemy go wziąć na ręce. Siema. Przed chwilą wam mówiłem, jeszcze w dzisiejszym odcinku. Mówiłem wam, że nakarmię pająka tymi karaczanami. Znaczy nie mówiłem w sumie tak, ale że ten, że postaram, znaczy postaram się teraz. I jeśli to oglądacie, to znaczy, że mi się udało. Jeśli nie, to nie wiem to właściwie. Nie wiem, przewiduję w przyszłości. Co nie? Tak naprawdę. No i teraz jest taka ciężka robota, gdzie próbuję wziąć karaczana na pensetę. No i widzicie, co się dzieje. O, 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 o. O, nie, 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 ucieka. Co nie? To nie jest taka prosta robota. Teraz chodźcie, takie jakieś tutaj na mnie. A pensetę nie chcecie? No przecież penseta to ten. Ten, no pensety są fajne. Chyba. No dobra. Wezmę go, zrobię cięcie i go wezmę. I no. Potem wam już pokażę go na terrarium. Dobra. I łazi po mnie. O, jest, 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 jest. I teraz widzicie. O! Spadł! Jest! Idzie, idzie pająk, idzie. Widzicie? Sorry, zasłoniłem wam. Teraz jest. O, jak go. O, ale widzicie, widzieliście, jak on go chwycił? O! Sorry, jest taka ten jakoś słabo. Ale wow! Ej, to było, ej! To ten, nie ten. Nie widać tutaj na nagraniu, jak widać to w realu. Wow! To było, o! Serio. No więc no. Żegnam się z wami. Pa! Ale wow! Znaczy dobra, jeszcze będę chwileczkę z wami, ale patrzcie, wow! Jaki kolos! Znaczy teraz sobie tak uświadomiłem. Przyszedł, wziął, zjadł i poszedł. Tak się mówi. Dobra. Ponoć siema się nie mówi na pożegnanie, więc pa!